Cześć, Gryzmołku! Cześć, panie Skicku! Na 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 la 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 na na. Spadochron, słoń, płaszka, pszczoła i Clifford. Tam jest napis.
Gryzmołki, Gryzmołka. Wspólne muzykowanie.
La señorita, la señorita. Ay, señorita. Oh, yay!
Wow, it's a great song, Sketchy.
Thank you, Doodleboo.
La señorita, la señorita, olej!
That's great. I'm sure you're gonna win.
It would be great, especially since Bubble has inspired me a lot.
Kurs potrzebuje ze sobą muzyka, a nie mogę nikogo znaleźć.
Cóż, mam rozwiązanie.
Jakie?
Gryzmo zgadywanka, która umie grać na kastanietach.
Świetny pomysł!
Zróbmy to.
Olej!
Gra na kastanietach. Najpierw rysuję obok siebie dwa małe kółka połączone dużym kółkiem, a potem oczy.
Zbyt łatwe, to ośmiornica.
Ośmiornica, żartujesz?
Niesamowite zobaczyć, jak gra swoimi mackami. Gotowy na piosenkę? Trzy, cztery. La señorita, señorita, rybcia ma. O, przestań, przykro mi, tak, tak nam nie wyjdzie. Przez nią nawet siebie nie słyszałem. O,
Puskie, biedny szkicek.
Mój rysunek lepiej sobie poradzi. Okej, wróćmy. Teraz rysuję patyk z końcem, który wygląda jak kropelka. I jeszcze jeden po drugiej stronie.
Wow, krab! Świetnie! Nada rytm mojej piosence swoimi kastanietami, szczypcami. Okej, ja śpiewam, a ty wybijasz rytm, zrozumiano? Trzy, cztery. La señorita, la señorita. Hej, myślisz, że nie umiem śpiewać?
La señorita, la señorita.
<laughs> Twój krab to bardziej komik niż muzyk.
Jedno wiem, nie chcę z nim śpiewać.
Chodź, wróćmy do rysunku.
And a nice round and pointy shape like whipped cream.
Oh, this time I know it's a hermit crab. With its nice shell, people will have eyes only for it on the stage. <clears throat> Don't worry, I'm sure everything will be okay. This time it's going to work. Three, four. La señorita. What? I don't know, Doodleboo, it's happening again.
<laughs> Your hermit crab is too shy to play on stage.
That's too bad. I thought it would put on a great show, right, Bubble?
Come on, this time I'm sure you'll guess right. I draw six little lines.
Three on each side. Then I draw stripes on my Riddle-Doo's body. I add sort of a pointy circle at the top.
Whoa, it's a scorpion. Its long tail will be used as maracas and its two long pincers as castanets.
Well done, Sketchy, you guessed right.
Oh, my song will have a great rhythm with it, that's for sure.
And with some colors, it would be perfect.
Yeah, come on, little pencils.
It's the king. King. House.
No już.
Let's go with color.
Wow!
This is one impressive scorpion, Doodleboo.
Yes, he looks great. I can't wait to hear you sing your song.
Are you ready, Scorpion? All right, let's do this. Three, four. La señorita, la señorita, my she bellissima. La señorita, la señorita, my she bellissima.
Ole! Smoki szkicek. Ole!
Nie wow, to było świetne. Zróbmy znów gryzmozgadywa.
Szkicek ma rację.
Draw. Are you ready?
Dwa. Narysuj obok siebie dwa małe kółka i połącz je dużym kółkiem jako głowę.
Dodaj dwie małe zakrzywione linie jako ze szczypcami.
Ole, ole. Ole, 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 le.
Potem półkole nad oczami i czymś w rodzaju dużego rogu jako ciało.
Słychać było co?
Teraz
Flamenco!
Cztery paski na skorupę.
I żądło miłego skorpiona na końcu ogona.
Wszystko zależy od wyobraźni.
Flamenco! Słychać było co?
Można sobie wyobrażać.
Tak, to świetne!
Wersja polska Studio
Flamenco!
Krzysztof Korzeniowski.
2019.